Dzień dobry kochani, witam bardzo serdecznie. Mówca od kuchni, dziewiąta trzydzieści, środa, jak co tydzień, szanowni państwo, drogie koleżanki i koledzy. <laughs> No mamy tutaj na profilu bardzo różne osoby z różnym skoligoceniem, dlatego zwracam się do Was różnie. Dzisiaj mówca od kuchni, rzeczywiście od kuchni, słuchajcie. Moją kuchnią bardzo często jest auto. A mianowicie w tym aucie dzieje się wiele rzeczy, które składają się na wystąpienie publiczne, na wystąpienie biznesowe, na wystąpienie na scenie, bez względu na to, czy jest to scena życia, czy jest to scena biznesu. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że właśnie w aucie możecie wykonać wiele rzeczy, które dotyczą sceny, dotyczą waszego finalnego wystąpienia właśnie, do którego się przygotowujecie. Dlatego witajcie, dzień dobry, będę tu machała. Dzisiaj będę trochę mniej na Was patrzyła, będę patrzyła na drogę, ponieważ muszę dojechać na miejsce ze względu na to, że właśnie jestem w drodze na wystąpienie publiczne, więc macie ewidentnie mówcę od kuchni, który w danym dniu za w sumie której? O dwunastej, o, za dwie godziny, pół, dwie i pół godziny będzie występował właśnie biznesowo, właśnie na, jako wystąpienie publiczne w jednej z największych korporacji farmaceutycznych, medycznych tutaj w Polsce, zagranicznych, w zagranicznych korporacji. Więc moi drodzy, więc tak, jestem już jakby przygotowana, jestem w drodze do, do klienta, do hotelu, w którym odbywa się duża, duża konferencja właśnie danego klienta i jestem przed wystąpieniem publicznym. Czym jest wystąpienie publiczne? No bardzo często o tym mówimy i ja staram się trochę tą magię tego wystąpienia publicznego w postaci wielkiej sceny tylko trochę złamać i jednak Was przekonywać, że wystąpienie publiczne to też wystąpienie po prostu przed koleżanką, przyjaciółką, spotkanie w gronie znajomych, ale też nieznajomych, networking, wszędzie tam, gdzie otwieracie buzię, wszędzie tam, gdzie się okazuje, że po prostu w tym momencie macie się wypowiedzieć, tak? Że macie po prostu powiedzieć jakieś rzeczy, które będą miały znaczenie dla Was, będą miały pokazać Was jako, jako na przykład ekspertów w danej dziedzinie, albo na przykład właścicieli jakiejś konkretnej marki, wszystkiego tego, co chcecie sprzedać, albo siebie jako, jako produkt, towar, który chcecie sprzedać, żeby ludzie do Was wrócili po Waszą usługę, czy po Wasz produkt, który macie w swojej portfolio. Więc to jest tak bardzo ważne, moi drodzy, żeby pomyśleć o tym, że to wystąpienie publiczne wcale nie musi się wiązać z wielką sceną, z dużymi reflektorami, z ogromną ilością osób, które będą Was słuchać. Ja dzisiaj jestem właśnie w trakcie, w trakcie Przygotowania, ale też w trakcie drogi do klienta, gdzie na sali będzie dwa i pół tysiąca osób, dwa tysiące siedemset dokładnie, także to duża publiczność. I często mnie pytacie, czy ona mnie stresuje bardziej niż, nie wiem, dwieście osób, czy sto, czy pięćdziesiąt, czy dwadzieścia. Chyba nie. Generalnie nie ma znaczenia w sumie w tym doświadczeniu już, które mam, do ilu, chyba ja tak muszę zamknąć, chciałam, żeby było miło, jeśli chodzi o, o temperaturę zamiast włączania klimatyzacji, ale niestety się nie da, bo będzie głośno. Więc o, zobaczcie, trzeba zadbać o wszystkie elementy, tak żeby odbiorca miał jak najlepszy odbiór, tak? Czyli na przykład właśnie wyciszamy wszystkie dźwięki, które będą poza Wami, żeby ludzie mogli skupić się przede wszystkim na Waszym głosie. No dobrze, to teraz e, ważna rzecz, e, nie, nie stresuję się w zależności od tego, ile jest tych ludzi, e, ponieważ e, tak naprawdę przygotowuję się do tego wystąpienia tak samo bez względu na to, czy mam je słuchać dwadzieścia osób, czy mam je słuchać dwa i pół tysiąca osób. Ja muszę być przygotowana. Ja po prostu chcę być przygotowana. Dlaczego? Bo to mi daje pewność. To przede wszystkim jest najlepsze ćwiczenie. Jak często mnie pytacie, jakie jest najlepsze ćwiczenie, żeby się odstresować, żeby pozbyć się tremy przed wystąpieniem publicznym, to najlepszym ćwiczeniem jest przygotowanie się. Bo wtedy nasz mózg, kiedy nie podnosi nam się ciśnienie, kiedy serce nie bije nam mocniej, kiedy nie mamy takiego, takiej sytuacji, gdzie po prostu ta, ten, ten atak serca jest prawie przed nami, bo się tego boimy, no bo tak jak pewnie pamiętacie, lęk przed wystąpieniami publicznymi jest lękiem, który jest porównywalny do lęku przed śmiercią. Słuchajcie, to jest w ogóle niesamowite, ale badania tak rzeczywiście mówią. Więc w tej sytuacji, żeby tego nie przeżywać, żeby to nas nie spotykało, no to musimy absolutnie się przygotować, bo wtedy nasze ciało, nasz mózg wie, że jest wszystko okej, że jesteśmy bezpieczni, nie ma podniesionego ciśnienia, serce nie bije nam mocniej, więc nasz mózg nie słyszy, że jest jakaś podbramkowa sytuacja, że coś się dzieje takiego wyjątkowego, co po prostu sprawia, że musimy uciekać albo się chować. E, więc wtedy jesteśmy spokojni. I wtedy nie mamy właśnie tego takiego ciśnienia, które nas w jakiś tam sposób może niestety zamrozić albo spowodować, że zapomnicie ciąg komunikacyjny, który chcecie po prostu na tej scenie przedstawić. Dlatego przygotowanie nie ma, nie ma, nie, nie zależy w żaden sposób od wielkości sali i od ilości osób, które będą Was słuchać, ok? To bardzo, bardzo ważne, więc się przygotowujemy wcześniej. I teraz jak jestem w trakcie właśnie podążania już do klienta, no to wiem, że mam przygotowane wystąpienie w postaci początku, środka i końca. Wiem dokładnie, jak to leci, tak? Pamiętacie ten program, jak to leciało, tak? Taki program pewnie chyba jeszcze jest, nie wiem, bo nie mam telewizji. W każdym razie, jak to leciało? Jak to leciało?
No to właśnie wiem dokładnie, co po czym, jak dokładnie, co z czego wynika, gdzie mam co powiedzieć, gdzie mam czego nie mówić, nie dodawać, mimo tego, że będzie mi się chciało to dodać. No bo zazwyczaj nasz mózg w momencie, kiedy występujemy, chce nam poddać coś jeszcze dodatkowego, tak? Czyli podaje nam tutaj na tacy, podaje nam tutaj na tacy jakiś fajny dowcip albo jakąś metaforę, która nam przychodzi do głowy i chcemy ją wrzucić. I teraz bardzo Was zachęcam do tego, żebyście pamiętali, że spontaniczność w dodawaniu ad hoc jakichś rzeczy, które przyjdą Wam do głowy, jest niewskazana. Chyba że jesteście naprawdę profesjonalistami, potraficie tym zagrać, wrócić z powrotem do swojego ciągu komunikacyjnego, który przygotowaliście, to jest okej, ale najczęściej tak nie jest. I najczęściej dodany jakiś dowcip po prostu z ostatniej chwili, jakaś metafora, która Wam przyjdzie do głowy, która jest do, do, dodana właśnie ad hoc, nie będzie tak doskonała i tak dobra, jak to, co przygotowaliście wcześniej. Po prostu nie będzie. Bo tak naprawdę tak właśnie z biegu często te myśli, te jakieś pomysły nie są tak doskonałe, jak te, nad którymi posiedzieliśmy wcześniej. Więc zachęcam Was do tego, żebyście tego nie dodawali, tak po prostu wrzucając e, od czapy czasem. I widzi się to często na scenach. E, ja to jakby rozpisuję jako takie fuck-upy mówców. E, będziecie mieli to w książce zaraz we wrześniu. Że doda, ktoś coś doda, a tak ad hoc, a to tak, to jeszcze tutaj tak mi przyszło do głowy, przyszło mi do głowy, no to sobie to wrzucę. <laughs> Błagam Was, nie róbcie tego. Najczęściej jest to bardzo, bardzo dużo, dużo problemów wynika z takiego wrzucenia ad hoc. Więc tak przyszło mi do głowy, to ja to tutaj wrzucę, bo wtedy, nawet jeżeli ta metafora czy jakiś dowcip, który nam przyszedł do głowy, jest fajny, nawet jeżeli on się okazuje naprawdę bardzo trafiony, bo mieliśmy farta, bo czasem też się tak zdarza. To nie jest tak, że wszystkie pomysły, które nam przychodzą do głowy ad hoc, są beznadziejne. Nie. Lecz jednak bardzo często jest problem, żeby zestawić to z całym, z całym wystąpieniem, które przygotowaliśmy wcześniej. Jest problem, żeby wrócić na ten tor cały komunikacji, który mieliśmy przewidziany wcześniej. Jest problem, żeby wstawić to w konkretnym miejscu i później rzeczywiście nie zapomnieć o tym, jak to leciało. No i się zaczyna dramat. I się zaczyna po prostu sytuacja taka, gdzie jest czarna dziura, ktoś nie wie, co było dalej, ktoś nie wie, jak tam wrócić, ktoś nie wie, jak po prostu z czego tam dalej skorzystać i się zaczyna męka.
Męka nie dla samego prelegenta. Się zaczyna męka dla ludzi, którzy słuchają. Zaczyna się męka dla tych, którzy mówią: o Chryste Panie, ale po co to było? Ale do czego to mamy przypiąć? Ale o co tu chodzi? Ale po co to było? Jeszcze nie daj Boże, jak dany dowcip czy jakiś humor, który dodamy, okaże się bardzo, bardzo śmieszny, naprawdę mega śmieszny. Ludzie zaczną się śmiać, my zaczniemy się śmiać z nimi, rozproszymy się i nasza uwaga nie będzie w stanie wrócić na tor, w którym była. Czasem z nerwów i z tremy niektórzy właśnie tremę i nerwy trochę właśnie obra- obrabiają humorem. Mam takie osoby w swoim otoczeniu, które właśnie się denerwując obśmiewają pewne rzeczy, tak? Albo idą właśnie w dowcip, w żart, w jakiś taki komunikacyjny śmiech, który mm, po pierwsze odbiera im moim zdaniem prestiż, po drugie zabiera istotę i uwagę z tematu, o którym mówią, po trzecie sprawia, że po prostu wtedy ta osoba nie jest traktowana tak poważnie, z takim autorytetem, jakby chciała, e, tylko dlatego, że zaczyna sobie żartować w sytuacji, która ją stresuje. I często są to wystąpienia publiczne, często są to rzeczy, które są wystawione na uwagę innych. Nie róbcie tego. Bardzo Was proszę. Jeżeli macie taką skłonność, to ją rozpoznajcie. Jeżeli macie taką sytuację, to zgłoście się do mnie, to Wam pomogę ją wyplenić, ponieważ tracicie na tym bardzo mocno. I teraz właśnie, jeżeli jesteś taką osobą, która robi takie rzeczy, to ludzie często też to bardzo szybko rozpoznają. A, no ten się denerwował, to poszedł w żart, sobie tutaj drze łacha z siebie, albo z kogoś, albo z tematu, jest mało poważny, a ucieka od sytuacji właśnie, które są właściwe, stara się to ograć śmiechem i są takie komentarze na nasz temat, tak? Gdzie nie ma takiej potrzeby, bo bardzo często te osoby są bardzo wartościowe, mają ogromnie dużo do powiedzenia, mają świetne doświadczenie, mają genialne tematy, którymi mogą się podzielić i zainspirować ludzi, a ogrywają to śmiechem tylko dlatego, że się stresują, albo tylko dlatego, że się nie przygotowali, nie odrobili lekcji, dlatego później idą w śmiech, w żart, w humor, który nie jest niczym złym, ale nie może być walony na spontanie i nie może zastępować nam merytoryki, którą przygotowaliśmy. Po prostu. That's it. No i teraz w momencie, kiedy właśnie jestem w drodze, tak jak, tak jak wiecie, od kuchni, czyli dzisiaj w aucie, To, to właśnie wiem, że jestem przygotowana. To jest dla mnie najważniejsza rzecz. I ja na leżaku w Miami, wiedząc, że będę miała to wystąpienie dzisiaj, bo podjęłam to, to, tą, tą konkretną propozycję jeszcze przed moim wyjazdem na wakacjach, szlifowałam po prostu tą mowę. I uczyłam się jej, robiłam cały ciąg ikonograficzny i tak dalej, więc te wszystkie rzeczy zrobiłam mimo tego, że byłam na wakacjach. Przecież nie mogę klientowi powiedzieć, a będzie tak sobie, bo, bo byłam na wakacjach, bo, bo, bo surfowałam w Miami. No oczywiście, że nie. Więc za każdym razem, też to jest moja, moja taka zawsze indywidualna deklaracja i tak rzeczywiście jest, nie zdarzyło mi się w życiu zrobić dwóch takich samych wystąpień publicznych. I to słuchajcie, przy ilości wystąpień ponad dwa tysiące na tą chwilę, to naprawdę bardzo duży wyczyn, ponieważ wiem i słucham bardzo wielu, wielu prelegentów, speakerów, że oni bardzo często powtarzają swoje wystąpienia publiczne, mają jakiś jeden schemat i je powtarzają. I, i to okej, no każdy robi tak jak, tak jak chce. Ja staram się zawsze personalizować wystąpienie pod kątem danego klienta i nigdy nie ma dwóch takich samych wystąpień z mojej, z mojej strony, dlatego że ja nie wiem, kto będzie siedział na, na, na sali. Wiecie, ludzie migrują pomiędzy firmami, ludzie, ludzie gdzieś mieszają się, przechodzą do różnych innych firm, dlatego muszę być pewna, że daje efekt suspensu, że to dla ludzi jest świeże, fajne, a nie jak odgrzewany kotlet czy przegniłe truskawki. Więc moi drodzy, osiemnaście minut minęło jak zwykle TEDxowo. Zachęcam Was do tego, że jeśli się przygotowujecie do wystąpienia, macie jakiś swój deadline, to odróbcie pracę domową, przygotujcie się skrupulatnie, napiszcie cały koncept, zróbcie, zróbcie hierarchizację treści, e, zróbcie wszystko to, co jest niezbędne po to, żebyście dzisiaj, tak jak ja, siedząc w samochodzie, mogli spokojnie, z bardzo dużym opanowaniem powiedzieć: jestem przygotowana. Mam za dwa, za dwie godziny wystąpienia, ale pan piękny pobiegł nago, słuchajcie, bez koszulki. Nie jestem za tym, ale spoko, każdy na niego patrzy. Może o to mu chodziło, żeby taki efekt osiągnąć. Słuchajcie, jestem przygotowana, zrobiłam swoje, mogę ze spokojem zrobić live'a na Instagramie, bo nie muszę powtarzać tekstu, który za dwie godziny będę wygłaszać. Serdecznie Was pozdrawiam. Pamiętajcie o oddechu, pamiętajcie o rozgrzewkach głosowych, żeby dobrze gęgać. I to jest właśnie coś, co zrobię za chwilę. A mianowicie włączę YouTube'a Z YouTube'a znajdę rozgrzewka głosowa Teterko i zrobię pięć razy rozgrzewkę głosową ze sobą i z uczestnikami warsztatów wystąpień publicznych, gdzie poćwiczę, bo teraz jestem jeszcze przed rozgrzewką głosową i poćwiczę właśnie w tym momencie samogłoski, spółgłoski, wydobywanie dźwięków z moich ust po to, żeby moje słowa były bardziej okrągłe, czytelne i żeby dotarły jeszcze lepiej na najlepszej tonacji, na jakiej mogę je wypowiedzieć. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam cudownego dnia. Pozdrowienia, kochani.